Cześć, ja nazywam się Wiktoria Majcher, a to jest Twoja poranna 15-minutowa sekwencja do wykonania zaraz po wstaniu z łóżka, która rozbudzi, rozgrzeje i poprawi nastrój całkiem tak jak poranne espresso. Zanim wskoczysz na matę, koniecznie zostaw subskrypcję i kliknij w dzwoneczek obok, aby zawsze być na bieżąco z nowościami na kanale. To co? Zaczynamy? Zaczniemy od ćwiczenia oddechowego, które nazywa się Kapalabhati, czyli oddech ognia. Polega ono na tym, że oddychamy przez nos, pompując nasz brzuch tak jak balon, jak piłkę. Skupiamy się głównie na wydechu, wdech bierze się samoczynnie. Wyciągamy do ćwiczenia ręce w górę. Ja najpierw pokażę, później zrobimy razem. Zaplatamy ręce w pięść, kciuki skierowane do siebie. Tak jak mówiłam, wyobrażamy sobie nasz brzuch jako balon, który chcemy napompować razem z wydechem. Bierzemy pełny wdech przez nos, wydech przez usta, połowę wdechu i zaczynamy. Właśnie w taki sposób. Wyobrażamy sobie nasz brzuch jako balon. Głównie z przepony chcemy wykonywać ruch. Ćwiczenie nas zenergetyzuje, wprowadzi w stan koncentracji i takiego podwyższonego stanu gotowości do działania. Wyciągamy teraz razem ręce w górę, zaplatamy je w pięść, kciuki skierowane do siebie. Będziemy brać 108 takich oddechów. Tempo Twojego oddechu nie musi być tak szybkie jak moje. Na początku staraj się oddychać wolniej, ale żeby wymuszać ten ruch przepony i z każdą kolejną praktyką po prostu przyspieszać. Wyciągamy ręce w górę, pełny wdech przez nos, wydech przez usta, połowę wdechu. Kierujemy wzrok w dół i zaczynamy. Kontynuuj ćwiczenie. Jeżeli w którymkolwiek momencie poczujesz, że oddychasz za szybko, tak jak mówiłam, zwolnij i staraj się oddychać w swoim tempie. Jeżeli poczujesz, że zaczyna pojawiać się stres, staraj się uspokoić swoje myśli i kontynuować ćwiczenie jeszcze 30 sekund. Ostatnie 10.
Opuszczamy ręce w dół, bierzemy wdech, podnosimy dół naszych bioder lekko w górę, zatrzymujemy powietrze, wyobrażamy sobie, że ładujemy nasze ciało jak baterię od dołu aż po sam czubek głowy. I z wydechem przez usta rozluźniamy. Jeden oddech odpoczynku. I czeka nas druga seria. Na wdechu wyciągamy ręce w górę, zaplatamy je w pięść, kciuki skierowane do siebie. Bierzemy pełny wdech przez nos. Pełny długi wydech przez usta. Wdech do połowy. I zaczynamy. Połowa czasu za nami. Ostatnie 10 sekund. Zatrzymujemy się, opuszczamy ręce w dół, bierzemy wdech, podnosimy biodra w górę. Zatrzymujemy powietrze, wyobrażamy sobie, że ładujemy baterię od dołu aż po czubek głowy. Rośniemy, rośniemy w górę i z wydechem rozluźniamy. Zostajemy na 3 spokojne oddechy. Zaobserwuj zmiany, jakie zaszły w Twoim ciele. Wyprostuj plecy, barki w dole, lekko skierowane w tył. Jeszcze jeden oddech. Wspaniale, ja już czuję się bardziej zenergetyzowana i gotowa na resztę praktyki. Przechodzimy teraz do psa z głową w dół. Zacznij od spaceru, jeśli chcesz, jeżeli potrzebujesz, żeby rozruszać tył ciała, biodra, nogi. Wydłuż plecy, skieruj kość ogonową w górę, mocno odepchnij się od maty. Jeszcze jeden oddech, możemy go wykorzystać na spacer, możemy pokręcić koła biodrami, cokolwiek, co pozwoli rozruszać ciało po nocy. Zatrzymujemy się w centrum, przybliżamy obie pięty w dół do maty. Na kolejnym wdechu prawa noga idzie wysoko w górę, na tyle, na ile damy radę. Następnie uginamy ją w kolanie, przybliżamy kolano, skierujemy kolano w górę, przybliżamy stopę do pośladka i zaczynamy robić duże koła całym biodrem, najpierw kilka razy w przód, brzuch napięty, pozycja stabilna, tylko biodro wykonuje ruch. I kilka razy w tył, pamiętamy o głębokim oddechu.
Zostawiamy nogę w górze i przekładamy ją z następnym wydechem od zewnętrznej strony prawej dłoni. Zostajemy tutaj, przenosimy biodra niżej i bujamy ciałem kilka razy w przód i w tył, żeby rozruszać trochę nasze biodra. Jeszcze jeden oddech. I uwaga, wyzwanie. Prostujemy lekko nogę, która jest z przodu i siup, przeskakujemy w przód do niskiego jogicznego przysiadu. Łokcie odpychają biodra do obu boków maty. Naciskamy obiema rękami na siebie, klatka piersiowa w przód i w górę. Jeżeli potrzebujesz, możesz w tej pozycji podłożyć sobie coś pod pięty, jeżeli pozostają w górze, albo wyciągnąć ręce w przód. Odwracamy ręce zaplecione w koszyczek wnętrzem przed siebie. Na wdechu wychodzimy w górę i na lewą stronę biodra, na prawą. Wydech przez usta w dół. Wdech góra i prawa strona. Wydech. Góra lewa i wydech. Wdech prawa. Wdech lewa. Po 3 razy na stronę. Jeszcze wdech. Wdech góra, przeciągamy całe ciało. Wdech lewa strona. Po razie. Jeszcze druga strona. I ostatni raz na prawo. Pięknie, zostajemy w dole. Na następnym wdechu wyciągamy ręce w przód, przenosimy biodra do połowy długości między skłonem a wyprostem. Przenosimy ręce w przód, przysiad, napinamy mocno biodra, angażujemy dół naszej miednicy, mięśnie brzucha. Na wdechu wychodzimy w górę, przeciągamy całe ciało. Z wydechem wracamy w dół do przysiadu. Wdech. Z wydechem ręce lądują na macie, przechodzimy do deski. Z deski na tym samym wydechu schodzimy w dół do kija, odpychamy się, wychodzimy w górę, pompka, kolana lądują na macie, z wydechem pozycja dziecka. Na wdechu prześlizgujemy się jak najbliżej przy macie, wchodząc do psa z głową w górę i z wydechem do psa z głową w dół. Nie odpoczywamy, od razu lewa noga idzie w górę. Jak najwyżej damy radę, z wydechem uginamy ją w kolanie, kolano idzie w górę, stopa do pośladka i zaczynamy robić koła kolanem najpierw w przód. Według swojego zakresu ruchu. Uspokajamy oddech i kilka razy w tył. Klatka piersiowa w dół do maty. Brzuch napięty. Prostujemy nogę i z wydechem najbliższym przenosimy ją od zewnętrznej strony lewej ręki. Kilka razy w przód i w tył. Angażujemy biodra, dół brzucha, barki. Jeszcze jeden oddech. Poruszaj się tak, żeby poczuć, że tworzy się więcej miejsca w obrębie bioder.
I uwaga, tak jak przedtem, prostujemy lekko nogę, która jest z przodu i przeskakujemy w przód do niskiego przysiadu. Jeden oddech tutaj, odpychamy łokcie mocno na boki. Na następnym wdechu wychodzimy do przysiadu, w górę, napinamy mocno pośladki, wyciągamy ręce w przód, brzuch napięty, postaraj się nie zaokrąglać pleców. Najbliższy wdech, wychodzimy w górę, przeciągamy się i z wydechem wracamy do przysiadu. Wdech. Z wydechem przechodzimy do deski. Z deski ten sam wydech, schodzimy w dół do kija, odpychamy się mocno, pompka, opuszczamy kolana na matę, schodzimy w tył i prześlizgujemy ciało w dół przy macie, w przód i w górę, pozycja psa z głową w górę, wydech, pies z głową w dół. Jeden oddech odpoczynku i wydech przez usta. Następny wdech, pięty idą w górę, uginamy nogi w kolanach, przechodzimy lub przeskakujemy w przód. Obie stopy razem dotykamy kostek albo maty. Na wdechu krzesełko, przeciągamy całe ciało, wydech przez usta, schodzimy w dół. Wdech góra, wdech góra, wdech góra. Jeszcze 5, 4, jeszcze 2. Ostatni. Zostajemy w skłonie, uspokajamy oddech. Jeden oddech na to, żeby pogłębić pozycję. Barki w dół, kość ogonowa w górę. Na wdechu połowa, odpychamy się od goleni lub od maty, prostujemy nogi, prostujemy plecy. Z wydechem prawa noga ląduje z tyłu. Obniżamy kolano w dół, pozycja sprintera. Jeżeli nie dosięgasz rękami do maty albo się garbisz, złap za bloki, podłóż je sobie pod dłonie. Na wdechu obniżamy biodra niżej, przeciągamy kręgosłup jak w pozycji krowy. Z wydechem prostujemy obie nogi, odrywamy palce od maty, zmodyfikowana pozycja piramidy. Przybliżamy górę ciała do nogi, która jest z przodu. Na wdechu schodzimy nisko i wydech, prostujemy obie nogi, odrywamy palce. Na wdechu nisko i z wydechem ostatni raz odrywamy palce, zostajemy na cały jeden oddech. Przybliż lekko brodę do mostka, kość ogonowa w górę, biodra wyrównane. Na wdechu wracamy nisko do pozycji sprintera, opuszczamy kolana w dół. Na matę wdech, wyciągamy ręce w górę, podwijamy miednicę, tak jak w pozycji kota, kciuki skierowane w tył. Z wydechem lądujemy dłońmi na wysokość serca, wchodzimy do skrętu, prawy łokieć za lewe kolano, lewy łokieć w górę i przenosimy ręce mniej więcej na wysokość naszego serca. Dwa oddechy jeszcze tutaj w pozycji. Jeżeli chcesz wejść głębiej, pozwala Ci na to Twoja mobilność, możesz przenieść prawą rękę w dół, na matę, lewą rękę w górę do sufitu.
Na następnym wdechu podwijamy palce u nogi, która jest z tyłu, odrywamy kolano powoli w górę, napinamy pośladki i na wdechu obie ręce w górę. Pozycja wysokiego wypadu. Szukamy równowagi, podwijamy miednicę, angażujemy mięśnie brzucha. Ręce w górę. Na następnym wdechu nachylamy się mocno w przód i skokiem jak najdelikatniej przechodzimy do wojownika trzeciego. Wdech. Z wydechem ręce idą w tył, kolano przybliżamy do nosa, walczymy o równowagę. Na wdechu prostujemy się, wracamy do wojownika trzeciego. I z wydechem ręce w tył, kolano do nosa. Ostatni raz wdech, prostujemy się. I wydech, ręce w tył, kolano do nosa, zostajemy na cały jeden oddech. Napinamy dno naszej miednicy. Na wdechu odkładamy nogę, wygięcie. Z wydechem schodzimy do skłonu. Na wdechu połowa, plecy proste, nogi proste, zerkamy w przód. Z wydechem lewa stopa idzie w tył. Jeśli potrzebujemy, sięgamy po bloki. Na wdechu przeciągamy się. Z wydechem odwracamy pozycję, zmodyfikowana wersja piramidy. Palce idą w górę, przybliżamy brodę do mostka, schodzimy nisko. Na wdechu dół, klatka piersiowa w górę, przeciągamy się. Wydech, piramida. Jeszcze raz. Na wdechu wychodzimy wysoko w górę. Z wydechem odwracamy pozycję, schodzimy do skłonu, jeden cały oddech. Na wdechu wracamy do pozycji sprintera, opuszczamy kolano na matę, wychodzimy rękami wysoko w górę, przeciągamy się, podwijamy mocno miednicę, angażujemy dół naszych bioder, brzuch. Z wydechem ręce lądują na wysokość serca. Druga strona, lewy łokieć, za prawe kolano, prawy łokieć w górę. Odpychamy się mocno, tak żeby ręce znalazły się mniej więcej na wysokości naszego serca. Zerkamy za łokciem, który jest z tyłu. Jeżeli nie mamy równowagi, możemy pomóc sobie patrząc w dół. Jeszcze jeden oddech. Na następnym wdechu wyzwanie. Podwijamy palce u nogi, która jest z tyłu i powoli odrywamy kolano, wchodząc wyżej w górę. Walczymy o równowagę. Na kolejnym wdechu ręce idą wysoko w górę. Pozycja sprintera. Przepraszam, pozycja wysokiego wypadu. Ręce wyciągnięte, brzuch napięty, miednica podwinięta. Pełny, długi wydech. Na następnym wdechu nachylamy ciało lekko w przód i pod skokiem wchodzimy do wojownika trzeciego. Palce u nogi, która jest z tyłu, napięte. Wdech. Z wydechem ręce idą w tył. Przybliżamy kolano do nosa, zaokrąglamy plecy. Na wdechu wojownik trzeci. Z wydechem odwracamy pozycję, ręce idą w tył, walczymy o równowagę. Ostatnie powtórzenie, wdech. Wojownik trzeci i wydech, ręce w tył, kolano do nosa, zostajemy na cały jeden oddech.
Mocno napinamy brzuch. Na wdechu odkładamy stopę na matę. Wdech, przeciągamy całe ciało, wydech. Schodzimy do skłonu. Na wdechu połowa, prostujemy plecy, prostujemy nogi, z wydechem deska. Jeden oddech w desce, odepchnijcie się mocno od maty. Góra pleców niech się zaokrągli. Podwińmy miednicę. Na następnym wdechu przenosimy ciężar ciała na prawą dłoń. Upewnijcie się, że nadgarstek jest pod barkiem. Biodra napięte, lewa ręka w górę. Jeżeli to jest za ciężko, przenosimy lewą stopę w przód, żeby sobie ułatwić. Jeden oddech. Na następnym wdechu lewa stopa idzie w tył, wspięta na palcach. Odwracamy pozycję. Pozycja dzikości. Patrzymy za dłonią, która jest daleko za nami. Wyobrażamy sobie, że ktoś ciągnie nas mocno za brzuch, pośladki napięte. Następny wdech, wracamy do deski. Jeden cały oddech. Na wdechu lewa strona. Ciężar ciała na lewej ręce. Sprawdzamy, czy bark jest nad nadgarstkiem. Jeśli mamy równowagę, wyciągamy prawą rękę w górę. Jeśli to jest za dużo, odkładamy prawą stopę z przodu. Następny wdech. Prawa stopa idzie w tył, wspięta na palcach, odwracamy się lekko. Brzuch idzie w górę, prawa ręka daleko za głowę. Pozycja dzikości. Zerkamy za dłonią, która jest za nami. Biodra napięte, brzuch napięty. I powoli wracamy do deski. Ostatnie chwile w desce. Odpychamy się mocno od maty i bujamy ciałem na wdechu w przód, poza linię nadgarstków, z wydechem w tył, przybliżając pięty do maty. Wdech w przód, wydech. Jeszcze raz. Wdech w przód i wydech. I ostatni raz wychodzimy w przód, schodzimy do kija. Na wdechu pies z głową w górę, cały jeden oddech tutaj. Barki w tył, serce w górę. I powoli opuszczamy kolana w dół na matę i wchodzimy do pozycji dziecka. Wasza wersja. Możemy złączyć uda razem albo otworzyć kolana tak szeroko, jak tego potrzebujemy, żeby stworzyć sobie miejsce na brzuch. Weźmy wdech przez nos i głośny wydech przez usta. 5 spokojnych oddechów. Poczuj, jak na wdechu kręgosłup wydłuża się, a z wydechem jak ciało rozluźnia wszelkie napięcia. Jeszcze 2 oddechy. Jeszcze jeden.
Gdy poczujecie, że wasz oddech jest już wystarczająco spokojny, powoli zrolujcie ciało do siadu na piętach, na samym końcu głowa. I to wszystko, 15 intensywnych minut za nami. Świetny sposób na to, żeby zdrowo zacząć dzień. Ja czuję się teraz mega rozbudzona, pełna energii, mam nadzieję, że wy też. Zresztą najlepiej dajcie znać w komentarzu, jak się czujecie, jak wam się podobało i mam nadzieję, że widzimy się już jutro. Pa!